Hej, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj przygotowałam Wam film pod tytułem Wszystkie zabawki mojego psa. Niestety jednak będzie to ich część, ponieważ niektóre się gdzieś tam zgubiły. Bądź też ukryłam je gdzieś w szafie i o nich zapomniałam. Ale raczej przejdźmy już do odcinka, bo te historie o schowanych zabawkach będą dość nudne. Pierwszą zabawką jest to taka oto szara świnka, która chrumcze. I przez to chrumczenie właśnie jest ona bardzo lubiana przez mojego psa. Zakupiłam ją w Pepco, ma ona delikatnego zeza, ale jest bardzo wytrzymała, więc to stanowi podziw dla tej firmy. Niestety co jakiś czas ta piszczałka tutaj się znajdująca się przesuwa, przez to świnka nie chrumczy. Niuniek po prostu uwielbia tego typu zabawki, więc ona naprawdę bardzo przypadła mu do gustu. Natomiast znalazłam ją w szafie, więc przez jakiś miesiąc na pewno Niuniek się nią nie bawił. Z tego samego typu, a nawet sklepu, mamy piszczącego niebieskiego kotka, któremu już niestety zdziera się farba. Kotek, jak można się spodziewać, piszczy. No i właśnie przybiegł Niuniek. Kociak ma wypustki, które czyszczą ząbki, które no niestety również farba schodzi. Piszczenie czasem jest denerwujące. Tak. Kotka zaraz nie będziemy mieć. Mogę położyć? Tak? Ale jak widać, <laughs> Niuniek taką zabawkę właśnie lubi. Niuniuś, ale tego kotka jeszcze nie pokazałam. Ale nie będę się rozgadywać, bo zaraz Niuniek zabierze mi wszystkie zabawki. Zabawka, którą Niuniek właśnie przed chwilą darzył wielkim zainteresowaniem, to jest taki kotopies z gazetki z Biedronki. Był on kiedyś bryloczkiem. Kiedyś, ponieważ aktualnie ten karabinczyk jakby jest już wyszyty. Miała to być kolejna duperelka, która będzie leżała w mojej szafie przez następne dziesięć lat, no ale Niuniek jednak postanowił odmienić jej los, czyniąc z niej najlepszą, prawie najlepszą zabawkę. I cóż tu więcej powiedzieć, jest to zwykły, niepiszczący pluszak. Dość brudny. I malutki, więc idealny do pyszczka Niuńka. Następnie posiadamy takiego oto żółwika z firmy Roxy. No i jak możecie się spodziewać, miał to być mój żółwik, no ale Niuniek postanowił, że to będzie jego zabawka. Żółwik został zakupiony w zoo w Poznaniu, w Warszawie albo Wrocławiu. Teraz już nawet nie jestem pewna.
Ale prawdopodobnie w Wrocławiu ma on takie tutaj y, kuleczki, które Niuńkowi się bardzo podobają, ale ja muszę przy zabawie Niuńka z tym żółwikiem uważać, żeby po prostu tego nie rozgryzł. Chociaż szanse są małe, ponieważ Niuniek raczej dba o swoje zabawki i śpi z nimi przytulony. I cóż mogę więcej powiedzieć o tym żółwiku? Zwykła? No, może niezwykła zabawka. Myślę, że Niuńka ocena to by była takie pięć na dziesięć, ponieważ jak tu przyszedł, to w ogóle nie był nią zainteresowany. No to skoro była taka zabawka pięć na dziesięć, to teraz weźmy tą jedenaście na dziesięć, która jest najlepszą zabawką wszechświata. A mowa tu oczywiście o słodziaku, czyli takim oto nietoperku. Skradł on psie sierce, serce, tak, psie serce Niuńka dzięki tym oto tutaj skrzydełkom, które odstają i są idealne do szarpania, uszkom oraz jego biednym kończynom, które są malutkie. I gdybym to wstawiła zdjęcie na przykład na Facebooka, to by zalała mnie fala hejtu, ale tak, mój pies używa zabawki, o którą kłócą się wszystkie dzieci. Jest ona opyplana i ulubiona. No i moi znajomi o tym wiedzą, bo Niuniek ciągle z nią tylko lata, jak ktoś przychodzi. Więc jeżeli możecie kupić albo, nie wiem, odebrać naklejki, czyli kupić pięć razy drożej, no to możecie właśnie zakupić taką maskotkę. Mamy również takiego oto borsuka Bartka, który nie przypadł Niuńkowi do gustu, bo ma małe uszy, więc no, ta zabawka, która nie jest opyplana, to znaczy, że po prostu nie jest fajna. Mamy również łowcową poduszkę z Zakopanego, jeszcze z metką, kosztowała dwadzieścia pięć złotych, a jak coś jest z metką, to oznacza, że w ogóle to jest dno, tandeta i, i, i po prostu niefajne. E, mamy tutaj napis Karpacz, prujący się, e, nóżki, które nie chcą utrzymywać tej łowcy. No i cóż tu powiedzieć, taka, taka zwykła poduszkowa łowca. Jako ciekawostkę dodam, że jeszcze nigdy jej nie rozpinałam. Ale jest ona tak mięciusza, mięciusia, że aż żal mi ją oddać Niuńkowi. Więc sobie siedzi tak w pudełku i się patrzy tymi swoimi oczami. Mamy również już kilkuletni szarpaczek, który można nazwać ciemnoszarym, czarno-czarnym i biało-szarym, ponieważ jest on strasznie brudny, unorany i w ogóle, co oznacza, że sprawował u nas godną służbę. I teraz jest na emeryturę, emerytur, emeryturze.
Ponieważ Niuniek nie interesuje się już takimi zabawkami, jest on dość malutki, więc idealny do psiego małego pyszczka. I tutaj muszę przyznać, że takie szarpaki z zoologicznego są o wiele lepsze niż szarpaki z Pepco, ponieważ z Pepco tutaj te wszystkie frędzle im wylatują, a tutaj chyba nawet żaden jeszcze nie wyleciał. Więc można tym trząść ile się chce, trzymając za jeden włosek, a on po prostu i tak i tak nie wyleci. Mamy też oczywiście rybcię, którą widzieliście w poprzednim odcinku. Tam się już o niej wypowiadałam, więc zapraszam Was do tamtego odcinka, żeby się trochę więcej o niej dowiedzieć. Znaczy, nie wiem, co można się dowiedzieć więcej o zabawce, ale po prostu Was zapraszam. Teraz mamy bardzo popularną zabawkę, czyli taką na jedzonko. Jest to kosteczka z Pepco, koloru takiego morskiego, chociaż w kamerze wygląda to dość inaczej. Niestety Niuniek nie przepada za nią, ponieważ jego... Um, on by chciał do wszystkiego wtykać nosa, a tutaj się po prostu jego nos nie zmieści, a językiem to go dość denerwuje, więc no po prostu ta zabawka się u nas nie sprawdza i tylko parę razy była wypełniana. Głównie pastą Tubidog, którą musiałam potem wyjmować łyżeczką, bo Niuniek i tak i tak jej nie chciał zjeść. Znaczy, sama pasta mu smakowała, ale akurat uznał, że przecież w takim gumowym czymś ona smakuje gorzej i nie będzie jej jadł. Więc to jest aktualnie najgorsza zabawka u nas w naszym zbiorze. No i ostatnimi rzeczami są to piłki. Piłki to najlepsza zabawka oczywiście ym, na świecie, chociaż i tak, i tak nietoperz je pobija. Mamy piłkę kauczukową, ciężką, która wszędzie się toczy, wszędzie się zmieści i w ogóle jest bardzo fajna. Jest ona zapachowa do wody, tylko tyle, że Niuniek się boi wody i Niuniek do wody z nią nie wejdzie. No ale po prostu jak będzie sobie tak kulululu robiła sobie po podłodze, no to wtedy po prostu będzie fajna. Mamy również maluteńką piłeczkę z Cook Cop? Kuko, przepraszam. Nie umiem angielskiego. Tak się prezentującą, niestety przeszła już swoje, jest na największej emeryturze, chociaż ma dość mało lat. Tak się prezentuje. Niestety jej irokez został sklejony. Oczka były słabo wykonane, co świadczy o tym, że po prostu się odklejają, więc tą piłeczką już się nie bawimy, chociaż ona fajnie się odbija.
Mamy również jeszcze piłeczkę, która znajduje się teraz na ekranie. Jest to piłeczka do mm, water football, czyli do takiej piłki w wodzie, do gry w piłkę, no raczej siatkówkę bym nie polecała, ewentualnie ręczna, no a nożną raczej też nie będziemy grać w wodzie. Chyba że jest taka dyscyplina. No nie wiem, w każdym razie jest ona niuńka i uwaga, uwaga, jest to piłka sprowadzona z Bułgarii, która była mieć być moja, ponieważ się strasznie nudziłam na koloniach. No i jak wróciłam do domu, no to po prostu Niuniek ją wziął. Jest to już piłka flak. Trzeba by było ją napompować, ale no po prostu nie chce mi się iść do piwnicy, a ona sobie też leży, bo nawet nie wiem, on się słodko nią bawi, ale jakoś tak sobie leży. Więc to na tyle już w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę oraz nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!